Ups.
All right.
<laughs> Chyba nie tak miało być. Ale jak w porządku. No i co, myślisz, że jesteś cwana? Czy tam wejdę?
See if you can stack some stuff to climb up here.
Aha. Noż w mordę. Tragedia. <laughs> Moje umiejętności wspinania się po...
Try stacking some things. Grab something with your secondary trigger, then press the same trigger again to drop it gently.
Okej.
All right.
Okej. No i zaraz poznamy pupila właśnie Alex. Doga.
Now let me call Dog. He loves to play fetch.
A, tam siedzi.
Dog! Come!
Tak, to jest właśnie Dog.
Good doggy. Gordon, this is Dog. My dad built him to protect me when I was a kid. First model was about yay high. I've been adding to him ever since. Haven't I, boy? Okay, Dog, let's play catch with Gordon. You'll need to use the gravity gun. Go ahead, Dog. Throw!
Dawaj, Dog. Pokaż, co potrafisz.
Good catch!
Ajajajaj. Dawaj kolejne.
Throw another, dog. Awesome.
<laughs>
Another one, dog. Excellent.
Ups.
Dog, go get your ball!
Cholera. Tak, próbuję zdobyć pewne osiągnięcie. A mianowicie trafić do... O kurde, kosza. A nie jest to wcale łatwe. Nie, Dog. Dobra, pobawimy się trochę z dogiem. Aport. Dog. No właśnie. Tak. Ups. Widzimy, nie może sięgnąć. Więc... Ach tak.
When I told you dog doesn't play fetch.
Może, ale się zablokował. Dog.
Kurczę, no za Chiny tego tam nie mogę wrzucić.
Okay, Gordon, let's try something else. Dog, throw something bigger.
Ech, jednak się nie udało. Jest naprawdę ciężko to za osiągnięcie widzę zdobyć. O, o, pusto.
No, dog. No, no, boy.
Dog.
Down. Put that down.
No miał rzucić czymś większym, no.
What is it, dog? Oh my God, what was that? Scanners! Oh, Combine sweeping the area.
Skanery? I to ile?
Gotta head back to the lab. Come on, Gordon.
Tak, to był sk- Aha, są skanery. Dobra, zrywamy się stąd. Że co? Helikopter? Rzeczywiście. Cholera, dobra. Zrywamy się stąd.
Dog, come. Dad!
Okej, napijemy się.
Alex, do you read?
Alex, honey.
What's going on in there?
Where are you, Alex?
We're in the scrapyard airlock, stuck in a full auto cycle.
Is Gordon still with you?
He's right here.
Good. I want you two to
Dad?
take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go through Rafe.
Dad? Dad! Damn it! Dog, open the airlock. Get us out of here.
Tak, zapisujemy się.
Hurry, now! Tear it apart if you have to. Just get it open! That's enough, dog.
A ja?
Come on, Gordon. Come on!
Dzięki, Doug. No, ale odsunąłbyś się łaskawie. No, teraz chodź. Oho. Tak.
Gordon, you need to get out of here. I can't leave my father. Dog, take Gordon to the Ravenholm tunnel, then circle around and try to meet up with me. Hurry!
Okej, zrywamy się stąd, tak. Dawaj, Doug. No tak więc ruszamy do Ravenholm. Dobra, wracaj do Alex, szybko. Ja sobie tu dam radę. No, nie tak dokładnie to chciałem zrobić. Ale jak widać, tak się stało. Don't enter. No oczywiście, że tu wejdziemy. To by nie było w naszym stylu, nie? O, w mordę. Aha.
Moment. Tak. Fast zombie. A to co? Okej. Tak. Ravenholm. Właśnie tak. Oj. No to więc będziemy tu praktycznie używać działka grawitacyjnego, chociaż też będzie się nam zdarzało używać innych przedmiotów, yy, broni, tak jak właśnie karabinek, ale szczególnie działa grawitacyjnego. A zaraz zobaczycie czemu. Nie chodzimy już do Ravenholm. Hmm. Tak. Yy, sympatyczne miejsce, nieprawdaż, Gordon? Musimy tu zamieszkać. Ale... Tak. Niepozornie wyglądający zombie. A jednak. Hmm, tu kolejny. Znaczy jego szczątki. Tak, ten zombie poszedł spać już na zawsze, ale... Tak. Sprawdźmy to miejsce. U. Nic interesującego.